Idzie już? Na strajku kobiet jest?
Na Wyborczej jest?
No dobra.
Dobra. Witamy Was ponownie, witamy Was za pośrednictwem kamer, telefonów, smartfonów, streamingów. E, właśnie dlatego tu jesteśmy, że jak tego nie będzie, to nie będziemy mieli szans się spotkać, nie będziemy mieli szans się zorganizować, nie będziemy mieli szans się zobaczyć. E, jesteśmy dzisiaj pod Senatem, gdzie toczy się debata nad projektem likwidacji wolności mediów w Polsce. E, to nie jest debata dotycząca projektu tylko jednego, dotyczącego jednej konkretnej telewizji. To jest debata o naszym prawie do informacji, to jest debata o wolności mediów, ale przede wszystkim naszej wolności, naszej wolności słowa. Dlatego tu jesteśmy na tym dyżurze, mimo tego, że pięćdziesięciu dwóch senatorów i senatorek zadeklarowało się, że ten projekt zostanie w Senacie odrzucony. No ale będziemy też za tydzień pod Sejmem i będziemy też pilnować, żeby to słynne, zapowiedziane, już zadeklarowane weto rzeczywiście miało miejsce. Ale jesteśmy tutaj jako obywatelki i obywatele dlatego też, że ten Senat jest kawałkiem tej naszej wolności, że tam się odbywa ta debata parlamentarna, której w Sejmie nie mamy okazji zobaczyć, że, że w Senacie mogą się dziać te rzeczy, które nas nie frustrują i nie, nie dają nam takiego poczucia bezsilności, jakie mamy, kiedy oglądamy Sejm. Ze mną jest senator Bogdan Klich, który powie o tym, co dzieje się i co będzie się dalej działo. Będzie z nami za chwilę Alina Czyżewska z Resetu Obywatelskiego i z Watchdog Polska i będzie z nami dziennikarz Jacek Żakowski. Także po kolei zapraszam, zostańcie z nami, podajcie też dalej tę transmisję. Mówmy o tym, co się dzieje, bo dzieją się ważne rzeczy.
Dzięki za zaproszenie i będą także inne senatorki i senatorowie, którzy dzisiaj aktywnie bronią tego, co zostało nam z polskiej wolności słowa, bo o to idzie bój. Ja może rozpocznę od tego, od czym zakończyłem swoje wystąpienie senackie. No, dzisiaj już wiemy o tym, że czerwony kapturek nie jest wdzięczną dziewczynką, tylko że jest wilkiem. Maski opadły i wiadomo, kto za czym się opowiada. I wiadomo, że ta ustawa, która ma zlikwidować niezależność T V N-u, nie jest niczym innym jak aktem wojny wypowiedzianym polskiemu, polskiej wolności słowa. To jest akt wojenny, to jest wypowiedzenie wojny. To nie jest pierwszy, oczywiście, pierwsze podejście tej władzy do podporządkowania sobie mediów, już kolejne, o tym też dzisiaj mówiliśmy w Senacie, ale to jest taka czerwona linia, której przekroczenie będzie oznaczało, że jesteśmy po drugiej stronie, że jesteśmy co najmniej w Budapeszcie. Dlatego, że wcześniej podporządkowano media publiczne, robiąc skok na media publiczne i zamieniając ją w potulną maszynerię propagandową władzy. Później dokonano gazpromizacji, i to trzeba powiedzieć otwartym tekstem, gazpromizacji e, Polski Press, czyli e, Orlen przejął e, Niezależne dzienniki, tygodniki lokalne, ale przede wszystkim te portale, które do nich należało. Natomiast w tej chwili mamy do czynienia z próbą skoku na największą stację komercyjną telewizyjną, która stara się zachowywać warunki obiektywizmu dziennikarskiego. Jeżeli ta czerwona linia zostanie przekroczona, będziemy po drugiej stronie. Będziemy po drugiej stronie i PiS osiągnie swój cel, to znaczy podporządkuje sobie najważniejsze z gorących mediów i w ten sposób otworzy drogę do następnych podporządkowań, czy to prasy, czy to, yy, czy to, czy to internetu. Nie mam wątpliwości, że tak wygląda plan PiSu i nie mam wątpliwości co do tego, że ten plan tak będzie realizowany. Za każdą cenę, także za cenę konfliktu z Amerykanami. Bo dzisiaj drugą, druga odsłona tej, tej, tej debaty, wcześniej w Sejmie, teraz w Senacie, to są relacje między Polską a Ameryką. To jest konflikt świadomie wybrany przez Nowogrodzką. To jest sytuacja, w której Nowogrodzka idzie na zderzenie ze Stanami Zjednoczonymi. Traktując Stany Zjednoczone trochę tak jak nieistniejący San Escobar. Wyobrażając sobie może, że Stany Zjednoczone zadowolą się tym, że nie będzie następnych wrogich aktów. To jest akt wrogi w stosunku do Stanów Zjednoczonych, a następne na pewno będą. I dlatego od reakcji amerykańskiej też dużo zależy, bo to jest uderzenie i w wartości, które dla Amerykanów są ważne, wolność słowa, wolność mediów, jest przecież zapisana w pierwszej poprawce do amerykańskiej konstytucji, która mówi wyraźnie o tym, że żadna władza nie wprowadzi żadnych ustaw ograniczających wolność mediów, wolność słowa. Ale także w amerykańskie interesy. To jest inwestycja amerykańskiego koncernu Discovery w Polsce i to jest w związku z tym uderzenie w amerykańskie interesy ekonomiczne. Więc jeżeli ktoś sobie z tego nie zdaje sprawy, to jest naiwny. A jeżeli sobie ktoś zdaje z tego sprawę, to idzie świadomie na kurs kolizyjny z, z Waszyngtonem. I o tym też dzisiaj mówiliśmy w Senacie. Zdaje się, że ten kurs kolizyjny i z Polakami, i Polkami, które są, którzy, jest, którzy są przywiązani do wolności słowa, ponieważ no, w takim ustroju się albo urodzili, albo też o taki ustrój zabiegali, dążyli do niego, poświęcali swoje sprawy osobiste w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, walcząc o niezależność mediów. W tych dwóch konfrontacjach tak naprawdę ten polski statek może ulec zatopieniu. Ten polski statek jak Titanic może pójść na dno. Musimy sobie z tego zdawać sprawę. I dlatego głos obywatelski jest tak niesamowicie ważny. I dziękuję serdecznie wszystkim tym, którzy tę transmisję zorganizowali, bo ważne jest to, że tak jak w sprawach praworządności, obrony Trybunału Konstytucyjnego, niezależności sędziów i tak dalej, żebyśmy wychodzili poza salę senacką i salę sejmową. Życzę wszystkim Państwu zwycięstwa.
Bardzo dziękujemy. <laughs> Nam, nam wszystkim. Okej, bardzo dziękuję. Biorę drugi mikrofon też, porywam. I zapraszam Alinę Czyżewską, Watchdog Polska i sieć, przepraszam, i Reset Obywatelski. Już nie mogę zapamiętać, przepraszam. Ale nauczę się, naprawdę, obiecuję.
Tak, Reset Obywatelski oraz to jest medium niezależne i Sieć Obywatelska Watchdog Polska, która jest organizacją pozarządową. Więc występuję tutaj, zabieram głos w, jakby no w, tych, w tych dwóch osobowościach, ale też po prostu jako obywatelka. I chciałabym się w tym momencie zwrócić do senatorów i senatorek PiSu. Szanowni Państwo, to wszystko już było. Ja jestem rocznik osiemdziesiąty i ja mam prawo nie pamiętać dokładnie, jak było. Ale większość z Was pamiętacie te czasy. I my w tym momencie waszymi rękami, waszymi, waszych kolegów, koleżanek, posłów, posłanek i wszystkich osób w tle, e, mamy wracać do tamtych czasów. Ja rozumiem potrzebę powrotu do czasu młodości, nostalgia za dzieciństwem, za młodością, ale apeluję o rozum, o rozumność i o przypomnienie sobie, jaki system i jakie wartości wybieraliśmy, wybieraliście wy w osiemdziesiątym dziewiątym, w dziewięćdziesiątym siódmym. Takie wartości, a nie inne. Wolność słowa, pluralizm partyjny, medialny, każdy, wolność słowa, prawo do informacji. To są te wartości, bez których demokracja nie może istnieć. I każde ograniczanie mediów, które się nie podłają władzy, czy to wam czegoś nie przypomina? <laughs> Szanowni Państwo, mam też dla was pytanie, dla was senatorek, senatorów PiSu. Czy w ogóle mieliście taką szansę, żeby zadać pytania? Albo że tliła się w was jakaś myśl, jakieś pytanie, ale baliście się zadać, bo jest to niezgodne z tym, jaki jest nastrój w partii, albo że moje pytanie mogłoby się komuś nie spodobać, a wtedy mogłabym dostać po głowie jako senatorka, senator, posłanka, posłanku PiSu. Jeżeli taka myśl tkwiła w waszych głowach, to znaczy, że tracicie tę wolność wewnętrzną i że już też nie jesteście wolnymi ludźmi, tylko jesteście żołnierzykami partii. A te czasy, kiedy ludzie były, byli żołnierzykami partii, one były i rozstaliśmy się z nimi świadomie.
To nie jest y, tylko i wyłącznie kwestia y, stacji T V N. To jest kwestia wszystkich niezależnych mediów, ponieważ wiemy, co będzie dalej. Znamy te scenariusze. Znamy te scenariusze y, nie tylko z czasów komuny, ale i z nazistowskich Niemiec. Y, Szanowni Państwo, obywatele i obywatelki, zapraszam Was do tego, że jeżeli... Zapraszam Was do odwiedzania biur senatorskich, senatorów i senatorek, żeby... Mamy tutaj ingerencję z zewnątrz pana obywatela, ale dobrze, kontynuuję. Słuchajcie, obywatele, obywatelki, senatorowie to są i senatorki są, to są nasi pracownicy. My ich zatrudniamy do wykonywania pewnych zadań publicznych. I teraz idźmy do nich, umówmy się, umawiajmy się, nawet jeżeli nie chcecie z nimi gadać. Gadajmy. Zajmij, zajmijmy im czas, wymuśmy ten czas. Powiedz nam, dlaczego głosowałeś przeciwko demokracji i przeciwko wolności mediów. Dokładnie, ale nie chcemy słyszeć bajki, która została wam nadana przez program nadany z góry, z partii, przez gotowca partyjnego. Ja chcę wiedzieć, czy ty dokładnie przeczytałeś, przeczytałaś tę ustawę, bo wiemy, jak jest. Nie czytacie. Nie wiecie, za czym głosujecie. Nie pozyskujecie informacji. Oddaliście swoją wolność i swój mózg partii. I partia za was myśli. Więc my, obywatele, obywatelki, my możemy rozliczyć i pokazać to. Chodźmy do biur senatorskich, poselskich, odpytujmy, nagrywajmy, notujmy bzdurne odpowiedzi. I potem wybierajmy ludźmi, ludzi, którzy mają honor, żeby nas reprezentowali. To wszystko, co chciałam powiedzieć. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. I też, i też przypominam, słuchajcie, bo to jest też nasze odkrycie, żeby śledzić i wy też zobaczcie sobie sieć obywatelską, zobaczcie sobie Watchdog Polska, bo tam się znajduje bardzo dużo informacji o tym, co można robić, gdzie można pisać, jak można reagować na to, co się dzieje i że należy i można i trzeba nieustannie pytać. Pytać samorządy, pytać dyrektorów szkół, pytać władze, pytać różne instytucje e, i trzeba być nieustępliwym, bo to jest to, czym się e, między innymi Alina Czyżewska zajmuje i to jest coś wspaniałego naprawdę, także wrzucimy link do transmisji, żebyście mogli sobie to zobaczyć, e, bo to jest odpowiedź na pytanie, co możemy zrobić. No właśnie to, możemy bardzo dużo robić, możemy chodzić, pytać, pisać, dostawać odpowiedzi, pisać znowu. To jest właśnie to działanie, w którym możemy uczestniczyć. I ja teraz zapraszam Jacka Żakowskiego.
Bardzo dziękuję. Dziękuję, Marta. Naprawdę z podziwem patrzę na ten upór, obowiązkowość, stawianie się zawsze tam, gdzie ojczyzna w potrzebie. A to jest taki moment i mam wrażenie, że Państwo, którzy nas oglądacie, też to doskonale, doskonale rozumiecie. Jako polityczny analityk mogę powiedzieć, że jest bardzo duża szansa, że to nowe prawo nie przejdzie. Albo padnie w Sejmie, albo pan prezydent zawetuje, albo coś takiego się stanie. Chyba PiS chce się z tego wycofać, ale trzeba trzymać rękę na pulsie. Ale nawet jeżeli uda się ten atak zatrzymać, no to przecież to nie będzie ostatni atak. Znamy PiS z tego, że jak jednymi drzwiami nie może, to włazi drugimi, jak drugimi się nie da, to włazi przez okno. To jest ich metoda. Więc nawet jeżeli się uda zatrzymać tę idiotyczną ustawę, bardzo szkodliwą, już nie będę dodawał wiele do tego, co tu było mówione, to musimy być gotowi, bo będą następne ataki. One mogą wyglądać zupełnie inaczej. To może być metoda białoruska, czy białorusko-rosyjska, czyli atak na pojedynczych dziennikarzy najpierw. Pod byle jakim pretekstem. Atak na pojedynczych aktywistów. Próba zastraszania redakcji różnymi, różnego rodzaju represjami kamuflowanymi przez porządek prawny. Kontrola finansowa, kontrola B H P. Oni będą szli w tę stronę, żeby nas zadręczyć. Tak? Cel jest zupełnie oczywisty. To jest ustanowienie dyktatury y, PiSu Kaczyńskiego w Polsce, kleptokratycznej dyktatury i zapewnienie jej działania w ciszy, tak jak na wschodniej granicy w okolicach Usnarza, gdzie po prostu dzieją się rzeczy, o których nie mamy pojęcia. Może dzieją się straszne rzeczy, może się nie dzieją straszne rzeczy, ale nie mamy prawa o tym wiedzieć. I chodzi o to, żeby ten Usnarz objął całą Polskę. Może bez wprowadzania stanu wyjątkowego formalnie, ale przez praktyczny stan wyjątkowy, polegający na tym, na czym polegają państwa stanu wyjątkowego, od hitlerowskich Niemiec po późny P R L. Na tym, że ma być cisza. Fantastyczny był taki wiersz pana Gawrońskiego. U sąsiadów nic się nie wydarza. Chodziło o naszych wschodnich sąsiadów. Tam się po prostu miało nic nie wydarzać.
Do tego dąży PiS. Atak na T V N nie jest przypadkowy, bo to jest medium, które posiada zasoby umożliwiające ujawnianie prawdy o tym, co się dzieje. Pomyślcie sobie, o ilu rzeczach w ciągu ostatnich paru lat w ogóle byśmy się nie, nie dowiedzieli, na przykład o burdelu Banasia, gdyby nie koledzy z T V N-u, którzy bardzo pracowicie, nie szczędząc kosztów, wysiłków i tak dalej, i tak dalej, ujawnili ten problem. Takich problemów są, jest bezlik po prostu. I nie ma dziś w Polsce innego medium, które by posiadało ludzi, sprzęt, pieniądze, środki przekazu, no w tym przypadku telewizję, pozwalające ujawniać prawdę o nieprawościach władzy, których, jak widzimy gołym okiem, jest coraz więcej. Jeżeli się uda PiSowi to medium zamknąć, to możecie Państwo od razu przyjąć, że mniej więcej wasz, wasze poinformowanie będzie mniejsze pewnie o jakieś pięćdziesiąt procent. Będziemy się starali. I dzien-, widzę tu Włodka Ciejka, dziennikarze obywatelscy, tak? Dziennikarze tych mediów, które jeszcze będą istniały, profesjonalnych, tradycyjnych i, i nowych. Ale nie damy rady. Nie damy rady. Dlatego jest tak szalenie ważne, by od początku było, żeby ta ustawa nie przeszła. Ale musimy być absolutnie świadomi, że na tym się ta walka nie skończy. I nawet jeżeli będziemy mieli ochotę radośnie wyjść na ulicę, kiedy pan prezydent, mam nadzieję, że tak się stanie w najgorszym razie, zawetuje tę straszną ustawę, to nie będzie się z czego cieszyć, bo to będzie początek drugiej rundy. E, więc ktoś mi podpowiada bardzo słusznie, tak jak z sądami, tak? Ale ze wszystkim, tak jak ze wszystkim, jak ze szkołami na przykład, jak ze służbą zdrowia, jak, no, można by wymieniać. E, to jest jedna rzecz. Czy, czy Państwo możecie coś zrobić? Bo widziałem, że moi przedmówcy kończyli taką konstruktywną puentą. No to ja też, też spróbuję. Tak, proszę Państwa. Pierwsza rzecz to pomóc w miarę Waszych możliwości w finansowaniu niezależnych mediów. To są, naprawdę nie chodzi o odejmowanie sobie od ust. Gdyby każdy czytelnik OKO press na przykład wpłacił pięć złotych, to to medium byłoby całkowicie niezależne finansowo i mogłoby się rozwijać. Gdyby każdy czytelnik krytyki politycznej wpłacił pięć złotych, to by było potężne medium.
Te drobne pieniądze obywatelskie są fundamentem demokracji we wszystkich krajach, w których demokracja w miarę, w sposób w miarę bezpieczny w dłuższych okresach y, istnieje. Małe pieniądze. Nie chodzi o to, żebyście płacili po sto tysięcy, może nawet lepiej nie. pięć złotych. Dycha maksimum. To absolutnie wystarcza, jeżeli jest w wielkiej skali. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, korzystać z tych mediów. Państwo akurat korzystacie, skoro to ogląda, skoro oglądacie tę transmisję. Ale namawiać znajomych. Po co oglądasz coś tam? Po co słuchasz czegoś tam? Tutaj jest gdzieś Reset Obywatelski, a tu jest y, OKO Press. To są media, w których można się dowiedzieć rzeczy, których gdzie indziej nie ma. I być naprawdę poinformowanym obywatelem. No i jak będzie ta chwila, ma w tej chwili nie jest, ale jak będzie ta chwila, kiedy trzeba będzie protestować, to wyjść z domu bez względu na pogodę i obowiązki. Zwolnić się z pracy bez względu na pogodę i obowiązki. No trudno. Demokracja to niestety jest taki system, w którym trzeba dużo siły, czasu, zaangażowania i pieniędzy zwykłych obywateli, żeby mógł trwać. W dyktaturze można spokojnie siedzieć na kanapie przed telewizorem. W demokracji mamy na to mniej czasu, ale za to jest przyjemniej. Bardzo Państwa zachęcam.
Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy. I jeszcze, dzień dobry. I jest z nami Franek Broda, też zapraszam. Młodzieżowe Forum L G B T. Dziękuję.
E, proszę Państwa, ja bardzo krótko powiem, e, dlatego że moi przedmówcy myślę, że nakreślili sprawę bardzo jasno, natomiast e, coś, co chciałbym powiedzieć, e, to to, że w tym momencie to, co robi PiS, to, co się dzieje, e, wprowadzając tak zwany Lex T V N, e, wiadomo, że na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to nie przejdzie, natomiast to jest kolejna próba e, tak naprawdę sprawdzenia tego, jak obywatele zareagują, co my zrobimy. To jest kolejna próba e, uwalenia demokracji w Polsce i ja uważam, że my nie powinniśmy siedzieć w domach, patrzeć na to i się oburzać w internecie. Tak, to też jest ważne. Natomiast w momencie, kiedy teraz mamy, e, mimo że istnieje dalej pandemia, ale nie jest ona aż tak mocno, e, nie jest ona aż tak intensywna, jak była e, w poprzednich miesiącach, uważam, że powinniśmy wyjść na ulicę e, i pokazać rządowi, że my się sprzeciwiamy, dlatego że im więcej my pokażemy sprzeciwu, tym więcej e, damy presji na nasze rządy. I oni nie będą mogli wtedy zrobić takich ruchów, jak teraz robią, dlatego że będą w stanie zobaczyć, że o, tam są obywatele, oni się nie zgadzają i im bardziej będziemy protestować, im bardziej będziemy krzyczeć, im więcej będziemy pytań posłom zadawać oraz senatorom z partii rządzącej oraz nie tylko. Są też tacy posłowie, którzy i senatorowie, którzy e, niektóre rzeczy popierają, które próbuje wprowadzić rząd. E, Tym bardziej będziemy bezpieczni w naszym kraju. E, oczywiście dopóki PiS rządzi, to nie możemy się czuć bezpiecznie, ale im większa presja z naszej strony, tym większy nasza, nasz komfort, nasze bezpieczeństwo e, i tym większy wpływ mamy na to, co się dzisiaj dzieje. E, mamy wolne media jeszcze przez chwilę, które PiS próbuje e, na każdy możliwy sposób e, zniszczyć. E, Mamy osoby, które protestują przed Sejmem, które prowadzą strajk głodowy. Tych osób też jest coraz mniej, dlatego że fizycznie po prostu nie wytrzymują. A gdzie są ludzie? Gdzie mamy protesty pod Sejmem? Pamiętam, że jak wprowadzę, była pierwsza, było pierwsze głosowanie w sprawie Lex T V N, to tak, pierwszego dnia faktycznie zebrało się sporo osób, ale dwa następne dni nikogo praktycznie nie było. Było to stu osób pod Sejmem i to ciągle są te same twarze. Proszę, nie bójmy się wychodzić, nie bójmy się, znajmy swoje prawa, bo to też jest istotne. Wielokrotnie już się przekonaliśmy, że policja zna je dużo mniej i, niż my i że większość spraw w sądach za różne protesty jest wygrywane. Pokażmy opór społeczny i nie bądźmy obojętni. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Bardzo dziękujemy. Wymieniamy mikrofonami się. I jeszcze jedną osobę będziemy mieć. Tylko potrzebujemy mikrofonu. Prosimy po, o podpięcie. Dobra, podepniesz? Włodek, please. Dziękuję.
Bardzo proszę, udostępniajcie relację, bądźcie solidarni tutaj wszystkim z ludźmi.
I jest z nami senatorka Barbara Zdrojewska, szefowa Komisji Kultury i Środków Przekazu. Jeżeli jesteście z nami od początku, to widzieliście na początku sprawozdanie komisji, od tego się zaczęły na dzisiaj, te dzisiejsze obrady nad tym punktem porządku, w sprawie którego tu wszyscy jesteśmy.
Wystarczy udostępnicie, wystarczy, że podacie tę relację dalej.
Zapraszam, dziękuję.
Dzięki, Marta. Szanowni Państwo, senatorka z Wrocławia, więc my się dobrze z Martą znamy. Miło, miło mi jest tutaj coś powiedzieć do Państwa. Przyszłam przede wszystkim podziękować za obecność tutaj. Jesteśmy dzisiaj nieliczni, ale ja pamiętam, jestem senatorką drugiej, już drugą kadencję i pamiętam, tutaj naprawdę przychodziły wielkie tłumy. Czasami się wypala, wypala się ta aktywność społeczna i tak dalej, ale ona wraca falami, więc, więc się tym nie przejmujcie. Myśmy zawsze czuli tę obecność i te akcje organizowane tutaj na tyłach, na tyłach Senatu, bo tutaj z tej strony jest ta scena, na której jest, jest ta część, na której występują w tej chwili senatorowie, ale niestety nie możemy was widzieć.
Proszę, zaprosicie ludzi do tej relacji.
Natomiast czujemy waszą obecność, bardzo za nią dziękujemy, jesteśmy naprawdę wdzięczni. Pamiętam te demonstracje ogromne, kiedy... O, dobra. Pamiętam te ogromne demonstracje, kiedy tutaj krzyczano do nas: senatorze, jeszcze możesz, tak? Senatorze, jeszcze możesz, także były takie sytuacje. Myśmy wtedy machali tam do was z okien marszałka Borusewicza, wtedy, wicemarsz- wtedy wicemarszałka Senatu i chciałam powiedzieć, że To jest bardzo ważne dla nas ta obecność i czasami jak ktoś podejdzie i powie, że okej, dobrze, że to zrobiliście, dziękuję, że tak zagłosowaliście, to my naprawdę wiemy, że mamy po co pracować, po to to robimy. Mamy takie poczucie misji i tak naprawdę w dzisiejszych czasach ta praca polityków, polityka w opozycji jest naprawdę dosyć ciężka, niełatwa i wymaga wielu wyrzeczeń. Jeśli słuchaliście, mówił o tym przed chwilą senator Brejza, który, który ma rodzinę i któremu grożą, grożą jego rodzinie, grożą jego dzieciom. Takie sytuacje też polityków <laughs> spotykają, także ważne jest, ważne jest każde wsparcie, które otrzymujemy z Państwa strony, ważna jest ta obecność, czasami mniej tłumna, czasami ważna, ale ważna, ważna jest każda osoba, która się w to angażuje, a tutaj jak patrzę po niektórych twarzach, które znam, pamiętam, to to są takie osoby, które są, które są zawsze tam, gdzie być należy.
Dyżurna.
No, dyżurne to tak brzmi, ale po prostu ważne, no, wa-, no i bardzo za to dziękujemy, bo to jest też ważne.
Bardzo dziękuję. My też pilnujemy, żeby się nikt w windzie nie zatrzasnął, no umówmy się.
I właśnie w związku z tym, że muszę lecieć, bo zaraz będzie komisja, bo są wnioski senatora Martynowskiego, które będziemy odrzucać. Także muszę już jeszcze raz podziękując pobiec do Senatu.
Bardzo dziękujemy. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. Przypominamy, że jesteśmy pod Senatem, pod budynkiem Senatu, gdzie cały czas toczy się debata nad projektem nazywanym Lex T V N błędnie, bo to jest projekt, który dotyczy wolności mediów w Polsce i to jest projekt, który dotyczy naszych wolności, dotyczy naszej wolności słowa, naszego prawa do informacji. Mamy zapewnienie, że pięćdziesięciu dwóch senatorów i senatorek zagłosuje za odrzuceniem tego projektu, natomiast on potem pójdzie do Sejmu. No jest też zapowiedź weta prezydenckiego, no ale wiemy, ile są warte słowa różnych ludzi, którzy nami rządzą w tym momencie. Więc my pełnimy tutaj dyżur obywatelski, mówimy do was przez kamery, przez ekrany telefonów, smartfony, transmisje, streamingi. E, też właśnie po to, żeby dać wam tę refleksję, co będzie, jak to zniknie. Co będzie, jak nie będziemy w stanie się zobaczyć, usłyszeć, e, utworzyć żadnej sieci, zorganizować się. E, no wtedy będzie strasznie, dlatego wolność mediów jest taka ważna. E, wyłączamy się na razie, wrócimy z kolejną. I są piękne okoliczności przyrody, zapraszamy. W Warszawie pod Senatem, wiecie gdzie, e, także możecie do nas dołączyć. Głosowanie około szesnastej, siedemnastej, teraz jeszcze będzie posiedzenie komisji, em, ponieważ są wnioski. I będziemy was informować, będziemy się włączać w, z kolejnymi transmisjami, z kolejnymi gośćmi, gościniami, którzy będą mówić o tym, dlaczego to jest ważne i którzy będą was prosić też o to, żebyśmy i żebyście niosły i nieśli um, informacje o tym, co się dzieje. Na razie bardzo dziękuję i do zobaczenia.